Ruszyły szczepienia na koronawirusa. Seniorzy powyżej 70 roku życia mogą zgłaszać się przez stronę internetową gov.pl/szczepimy się lub telefonicznie pod numerem 989. Osobom potrzebującym gmina zapewni transport.
W gminie Tarnów Opolski zaangażowane są wszystkie jednostki OSP. Tutaj chodzi głównie o dojazd osób samotnych, osób, które mają orzeczenie o niepełnosprawności. Wszystkie jednostki są zaangażowane, jeżeli chodzi o ulotki, a dwie jednostki wytypowano, które dysponują busem i będą te osoby dowozić do nas do ośrodka. Jest to Ośrodek Zdrowia w Tarmet w Tarnowie i filia w Nakle.
Osoby zainteresowane transportem mogą zgłosić się telefonicznie do Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej pod numer 77 400 3550.
Chciałbym tutaj też wszystkich poprosić, żeby poszli do szczepień, bo to jest bardzo ważne dla nich, szczególnie dla podwyższonego tej grupy ryzyka. Mówię tutaj o naszych seniorach, o emerytach, ale mam nadzieję, że uporamy się z tym szczepieniem i będziemy Państwa mogli już przywitać w nowych realiach, czyli tym, że będziemy tu mogli normalnie wrócić do funkcjonowania.
Seniorzy z gminy cierpliwie czekają na swoją kolej, zażywając ruchu w okolicznych lasach.
To miejsce nazwaliśmy sanatorium, to skrzyżowanie. I tu się zawsze spotykamy z różnych stron, przychodzimy, prawda? Od dłuższego czasu praktykujemy to, nikomu nie zaszkodziło, wszyscy się świetnie czują i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Także jak dojdzie jeszcze oryginalna szczepionka, no to już chyba nie będzie żadnych problemów.
I ten ruch jest kluczowy tutaj.
Kluczowy po prostu, to nie, w tej chwili już nawet nie tylko ruch, ale widzi się potrzebę bywania razem.
Większość z naszych seniorów chce jednak się zaszczepić. Chcemy wrócić do normalności. Chcemy żyć tak jak kiedyś. Mamy jeszcze wiele planów, chcemy je wykonać. A skoro naukowcy mówią, że to jest jedyny sposób, no to chcemy to zrobić. Tutaj ta nasza grupa, czy w ogóle z kimkolwiek rozmawiam, to nie jest tak, że trzeba ich mocno przekonywać do tego. Po prostu są seniorzy świadomi i wiedzą, że jeśli to nam uratuje życie, no to chcemy to zrobić.
Przypominamy, zapisy na szczepienia odbywają się pod numerem telefonu 989, a zgłoszenia do bezpłatnego transportu poprzez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej.